Szósta czterdzieści trzy. Ruszamy na, e, na szczyt.
Szczyt.
Jacku, powiedz, jakie mamy parametry.
Parametry czasowe, nie, ile będzie? jedenaście kilometrów drogi wzdłuż, deniwelacja dziewięćset metrów.
I kura. Ale śliczne. A tu aloes. I piękne kwiatki. Którą mamy godzinę? Widać, nie widać. Ósma dwa. Dziewięć i pół tysiąca kroków. Jesteśmy w połowie drogi. W połowie przewyższenia. Tak dokładnie. Trochę męczący spacer, nie powiem. Ale na szczęście jest chłodno. Teraz postaram się dogonić chłopaków, żeby też powiedzieli od siebie parę zdań.
pięćset metrów wzniosu już pokonaliśmy. Z całego dziewięćset pięćdziesiąt, czyli więcej niż połowa.
Woda zatankowana i lecimy dalej.
To już siódmy kilometr za nami. Jak tam jutro powtórka?
Może jeszcze dzisiaj po południu, po lataniu.
Tak, dziś po południu jeszcze raz wejdziemy, żeby sprawdzić, czy przypadkiem jest Pacifico, czy może go nie ma.
Z plecakami. Z skrzydłem.
A tam widzimy Roldanillo, który mamy metr wysokości, wiecie?
E,
Siódmy kilometr minęliśmy, a, a
Kilometr.
a, a wysokość jest tysiąc, tysiąc pięćset altitude, czyli, czyli sześćset metrów, już sześćset dziesięć metrów pokonaliśmy
metr jedna trzecia padło, dwie trzecie.
Tak.
wzniosło.
A tam y, jadą już nasi koledzy, leniuszkowie, taksówką z paralotniami. Patent Jacka. Jacek, jaki masz patent, powiedz?
Woda zamrożona w postaci lodu przez całą trasę roztapia się powoli i ma temperaturę zero. Patent z Turcji.
No, także wszystko gra. Idziemy dalej. Nie poddajemy się, jesteśmy twardzi.
A nie wiem.
Niemieccy, jak to mówi Jacek. Tam widać plantację platanów, czyli takich bananów, ale do smażenia, do obróbki termicznej. Pierwszy raz podczas tej wycieczki udało mi się wyprzedzić chłopaków, gdyż musieli się zatrzymać, żeby zapakować plecak. Także zdobyłam przewagę dziesięciu kroków nad nimi. Yes! Jeszcze dwieście metrów do góry, a na chwilę przerwa, żeby Wam pokazać krzaczki kawy, która sobie tu kwitnie. Tu ma zielone i czerwone już nasionka. Tu są zielone. Pachnie przepięknie, szkoda, że nie możecie tego poczuć. Tak trochę jak wanilia. Jeszcze sobie tutaj spójrzmy. O. Tutaj jakaś pszczółka pracuje. No i platany. Platany z owocami. I znowu kawa. Żyją sobie w symbiozie. O, a tutaj ile kawy! Ja jeszcze dziś nie piłam kawy, ale tutaj jest jej mnóstwo. Zaraz może wam pokażę. Zerwę jeden dojrzały Owoc i wam pokażę kawę. Kawę. O, tak wygląda kawusia. Dużo kawy. Dobra, jak wejdę na górę, jak wejdę na górę, to się na pewno napiję kawy. A i oto nasz fikus. To drzewko, które, drzewko, roślina, którą w domu trzymamy jako ozdobną. W Kolumbii to jest takie wielkie drzewo. Daje dużo cienia. No, jest boskie. Kto by pomyślał, że taka roślinka u nas w domu to takie wielkie drzewo w Kolumbii. No, chłopaki już mnie odstawili. No nic, ale praca reportera musi mieć swoją cenę. Po prostu mam gorszy czas.
Już dziewięć, ponad dziewięć kilometrów przebyliśmy i mamy tylko wzniosł sto czterdzieści do góry.
Wow.
Czyli już bliżej niż dalej. Nie damy się.
A jest tabliczka? Czy to wiecie z nawigacji? Z telefonu.
Z tego, z telefonu to wszystko biorę.
Okej. Okej. Znowu jakaś dzika roślinność na zakręcie. Czyli jeszcze nam zostało jeden kilometr czy półtora?
Dwa.
Dwa.
Dwa kilometry i sto, niecałe sto pięćdziesiąt wzniosów.
Jedenaście. I sto pięćdziesiąt. A, to już pikuś.
To już jak połowa żaru.
Dokładnie. O, jadą nasi koledzy paralotniarze. Platany. I jeszcze więcej platanów. Buenos dias!
Fajne takie pęczki bananów. Jest.
Buenos dias, señor.
Jest.
Ciężka praca. Ciężka praca. Tutaj.
Jest.
Buenos dias. Przez to, że te plantacje są na zboczach, no to jest wszystko pracą ludzkich rąk robione. Jest Aguapanela. Właśnie tam zmierzamy. Jeszcze mamy przewyższenia dziewięćdziesiąt metrów.
A tu pejzaż wciąż taki sam. Egzotycznie, dziko. Była już kawa, były platany. To teraz dochodzi awokado. Tak wygląda sad awokado na stromiźnie. My mamy już tylko dziewięćdziesiąt metrów przewyższenia. Także ostatnia prosta po serpentynach. Kolejne sady awokado. Ten trochę bardziej urodzajny. Większe drzewa. Widać też owoce, ale troszkę daleko, żebyście je widzieli. Tu mamy wjazd na dawne startowisko, które już jest wyłączone, El Pico. Chmury jeszcze nisko, poniżej startu. Ale widziałam, że już jedna paralotnia jest w powietrzu. Także najbardziej ambitni startują. Tam jest dawne startowisko El Pico, które jest trochę bardziej wysunięte do przodu niż Aguapanela. O właśnie. I tutaj w prawo mamy nasze startowisko. Tu jeszcze mamy fajne roślinki. To są takie, nie pamiętam jak one się nazywają, ale jako domowe u nas występują. Tutaj kolejny.
O, a tutaj jest moja kawa. No to jesteśmy. Jesteśmy już prawie na starcie.
I zdążyliśmy przed, przed nimi.
Zdążyliśmy przed naszymi yy,
Plecakami, skrzydłami.
yy, dziewiąta dwadzieścia siedem. Mi wyszło siedemnaście tysięcy osiemset czterdzieści kroków. Także jest moc, daliśmy radę.
Prawie osiem.
To co, powtórka jutro?
Jutro już ze skrzydłami. Musi być jakiś progres.
No dobra, piąteczka. Super.